Cześć, witajcie kochani widzowie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj, ze względu, że mamy sianokosy, tak dobrze mówię?
Tak, były sianokosy, robimy siano tym razem ze względów na oszczędności folii i pogoda na to pozwala. I lubi, lubimy robić siano i zapach siana, także jest dużo powodów, żeby to siano robić. I tutaj mamy piękne pokosy, ledwo się tutaj mieścimy ciągnikiem, balot za balotem, trochę u nas popadało ostatnimi czasy, także od razu trawy tu narosło tyle, że jest, jest dobrze. Jesteśmy zadowoleni w końcu z plonów.
No.
E, Dzisiaj właśnie odkurzyliśmy starą naszą prasę firmy CLAAS. Jest to prasa e, zwykła, nie prasowiarka. Mamy jeszcze e, tą drugą.
No teraz robimy półtora metrowe baloty.
Tak.
O, właśnie balot się zrobił. Włączam tutaj mechanicznie siatkę, to znaczy elektromagnesem. Siatka idzie i robimy. Robimy tak, że dziewięćdziesiąt centymetrów balota to jest lekki ścisk, można tak ustawić, a później już dobija balot pod ciśnieniem stu atmosfer i tak mamy ustawione i tak balociki dzisiaj robimy. O średnicy około półtora metra, żeby ładnie do paśników y, pasowały. Maksymalnie prasa może zrobić metr siedemdziesiąt, balot taki duży, ale później on dla nas jest i za ciężki i problematyczny w załadunku, także dzisiaj dużo siana, siano pachnące, bez deszczu udało nam się zebrać.
Tak, ładna pogoda jest.
Tak, cały tydzień nie padało, dzisiaj dwadzieścia sześć stopni, jutro ma padać, także wszystko pasuje pięknie. Także jesteśmy zadowoleni. Jak się nic nie zepsuje, to siano będzie.
No.
Super.
Będzie jedzonko dla krówek.
Tak, i siano jest takim kwintesencją produkcji, pro, produkcji, przepraszam, produkcji rolniczej. Bo siano nie jest tak łatwo zrobić, trzeba trafić z pogodą, dobrze przetrząsnąć, poczekać w odpowiedniej fazie, zebrać, żeby nie zagotować. Mam nadzieję, że wszystko nam się tutaj uda zrobić i będzie sianko najwyższej jakości. My tak z reguły robimy, że na sezon letni dla krów robimy siano, a na zimę już owinięte baloty, siano kiszonki, żeby po prostu zimą te siano, jak jest w stogu nawet, czy tam przykryte, no to zawsze, zawsze są jakieś straty, a w folii, no to wiadomo, jest zabezpieczone przed warunkami pogodowymi i nie ma wtedy problemu z magazynowaniem. No i też nie zawsze pogoda pozwala, żeby siano zrobić. To jest siano tutaj z trawy, z mieszanką z lucerną, także jest tutaj udział lucerny też i koniczyny w tym sianie, ale ładnie to wszystko podosychało, także nie ma problemu. A jeszcze kiedyś pokażemy, jak zrobić siano z czystej lucerny, bo to jest też, też dosyć problematyczne i nie każdy nawet myśli, że takie coś jest wykonalne, a jest wykonalne, można w naszych tutaj warunkach siano zrobić z czystej lucerny, to też kiedyś tam pokażemy.
No, to by było na tyle. Coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, na razie nic, na razie będziemy działać.
No, to jak coś nam się przypomni, to wtedy sobie dokręcimy materiał.
Tak.
Szybka wymiana siatki i lecimy dalej. Tak?
Tak jest. Ta siatka skończyła się. Tyle mamy balotów, że się siatka skończyła. W końcu plony mamy. W końcu pada, w końcu są plony. Rolnik zadowolony. Tylko mamy problem, nie? Co my z tymi pieniędzmi zrobimy, jak to takie plony będą?
No.
Na co to wydać, nie wiem.
Nie wiem, może nowy John Deere.
Nie, tam żadnych nie, to Fendta kupimy, bo John Deere za tanie.
<laughs> Dobrze.
Już zobaczcie, jak się w John Deere chłodnica zabrudziła.
O, poczekaj.
O, Ksawery, odejdź, bo to same alergeny. Trzeba uważać na temperaturę. Wszystko wciąga, po to jest taka siateczka tu ładna.
Żeby sobie oczyścić.
Tak, ją trzeba. Ale to od razu na wskaźniku widać, że rośnie delikatnie. A później już mocno rośnie.
Patrzcie, bo to jest główna chłodnica, tak? Wody.
Nie, to jest paliwo. Tutaj jest dalej klimatyzacja, główna chłodnica wody.
Mhm.
A intercooler on ma ta wodny. Wodny intercooler.
Chwileczkę, pokażemy.
Także tu jest wymiennik powietrze, woda. I tutaj jest w chłodnicy drugi obieg, jakby jeden obieg silnikowy, a drugi obieg pod intercooler trochę chłodniejszy, który chłodzi powietrze. Tak ma ten John Deere zrobiony.
Mhm. Te mocniejsze chyba już mają zwykły, taki powietrze.
Zwykłe tak, tak. To różne to mają teraz już są. Dwie turbiny, pełno chłodnic i później same straty energii, bo trzeba to wszystko chłodzić, chłodzić, chłodzić.
Teraz to już są... No.
Dobra.
Teraz nawet John Deere po dwie turbiny mają nawet.
Tak.
No.
Mają dla większych.
Taki ten sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt R.
Poczekaj, zobaczymy jak to wygląda.
Na dwóch turbinach.
Uważaj.
O, proszę. No.
Ja zawsze te, te prasy są bardzo dobre, ale bardzo też lubią płonąć. I co zrobić, żeby one nie płonęły? Jak ktoś ogląda, co ma taką prasę, przede wszystkim nigdy ich nie myjemy wodą. Nigdy. Tylko powietrzem sprężonym. Szczególnie na zimę. Błędem jest zawsze ludzi, że o, trzeba umyć czyściutka, niech będzie prasa na ten, na zimę i kęszerem tutaj po tych wszystkich łożyskach, tulejkach, cudach, niewidach. I zostawiałem na zimę i co to się dzieje? Później wszystko rdzewieje od środka. I później się jedzie na pole i łożyska zaczynają się grzać. Ja tutaj miałem sytuację, mi się grzało łożysko, poczekaj, niech sobie przypomnę, te mi się grzało. Chyba te albo te tutaj.
Poczekaj, po pokażemy tutaj.
Nie, chyba tutaj już nie pamiętam.
O, tu gdzie? Czekaj.
No i tutaj jest druga sprawa, żeby nie spalić takiej prasy, to po prostu co jakiś czas, raz na kilka hektarów lepiej wyjść sobie tak otworzyć delikatnie, no i popatrzeć, czy coś nie skwierczy, nie śmierdzi, się nie pali i wtedy trzeba interweniować, a nie jechać, jechać, radio na maksa, klimatyzacja włączona, z silnika nie wychodzę, tylko siatkę wymienię, albo najlepiej to w ogóle już nie wychodzić. Wszystko trzeba zawsze obejrzeć, obejrzeć, czy wszystko jest ok, czy się nic nie grzeje.
<laughs> O jest.
Taka stara metoda, tych co na bizonach jeździli, to wiedzą, że na bizonie trzeba mieć dobry węch, słuch, no i trzeba co, co jakiś czas wyjść i popatrzeć, pomacać, czy jakieś tutaj się coś nie skwierczy, nie pęka, nie lata. No trzeba sprawdzać, no to jest stara maszyna, to jest dziewięćdziesiąty siódmy rok, także dwadzieścia trzy lata, ale ona się tam wiele nie różni od tych nowszych modeli. Jedynie o, jest na pasy, ma na spinkach. Spinki w tych prasach wytrzymują tylko oryginalne. Albo tak zakuwane jak oryginalne, czyli tak, nie? Pręcik i takie muszą być. Inne, każda inna spinka po prostu nie daje rady. Dlaczego? Bo ona ma bardzo małe, małej średnicy rolki. O, na przykład taka tutaj.
Jak jest duże przełamanie, o na takiej rolce, tam bo on tak się wije ten pas, to potrafi później każda spinka potrafi pękać. Tylko musi być o taka zakuwana, o jak tam na przykład, nie? To tylko te spinki wytrzymują, to mamy sprawdzone.
Tak, tutaj doświadczenie.
A tak to trzeba dbać, dbać, oczyścić, smarować. I tutaj powiem wam, że środkowy pas jest wymieniony, bo to jeszcze my żeśmy ją kupowali z piętnaście lat temu. To Niemiec załatwił, bo to od Niemca jest kupiona bezpośrednio i jeden pas był rozwalony, a tak te pasy są oryginalne od nowości, a ona u nas robi całą słomę, siano, także roboty ma full i cały czas chodzi, jeszcze nie spłonęła, ale mówię, trzeba dbać, trzeba smarować i trzeba sprawdzać, wąchać, dotykać co jakiś czas, wtedy maszyna będzie chodzić.
A tak ci wtrącę.
I trzeba mieć gaśnicę w ciągniku porządną oczywiście, wody kawałek, bańkę, z pięć litrów najlepiej, żeby czasami polać, ugasić delikatnie. I jeszcze jedna sprawa jest tutaj, tu chodź Ksawery, wejdź dotknij, zobacz jakie to jest gorące, tu jest wrzątek, nie? Bo trąba loty, nie?
Mhm.
No ale tutaj się nie spali, tu musieliśmy wstawki o takie robić, tutaj wspa...
O, to chyba widać inny kolorek.
Tak, tak, wspawywałem wstawki, bo tu się już wytarły boki jej. Do gołej blachy się wytarły. Znaczy do gołej blachy, goła blacha tu jest, tylko do dziury normalnie się wytarły boki od pracy, pracy ba balota. Co jeszcze ciekawego jest, ta prasa chodzi, w niej balot odwrotnie. Tak normalnie logicznym by było, że balot tak chodzi, z pędem jazdy jest wpychany.
Pokaż jak. O.
No tak, tak, nie? Musi być, nie? Tu wchodzi materiał i tak, nie? A tutaj jest odwrotnie, balot chodzi pod prąd. To, w tą stronę, no tak jest, bo tutaj rotor, rotor napędza pierwszą fazę yy, robienia balotu.
A czemu tak?
To też było wymieniane, o te, te płaskowniczki też były wytarte zupełnie, to też tutaj wspawywane są nowe. Także to się wszystko powycierało, a reszta chodzi, maszyna mocna, kółka ma trochę za małe, ale ona kiedyś, bo ona jeszcze ma noże tutaj, czternaście noży, ale tu nie jeździmy teraz w sianie, w słomie nie jeździmy z nożami. I kółka troszkę małe, troszkę się topi na bagnistych terenach, bo na trzy tony waży. Ale no teraz to tylko robimy albo siano, albo słomę, a prasowijarką mokre tematy robimy. I wtedy tak chodzi.
O, kółka takie ogromne ma prasowiarka.
O, zobacz, dwa dziewięćset osiemdziesiąt, we Francji zrobiona, dziewięćdziesiąty siódmy rocznik.
Czekaj. Palucha.
O, tutaj, za czterysta trzydziesty egzemplarz to jest. Jedna z pierwszych. Także porządna maszyna, dobrze jeszcze zrobiona.
No.
Muszę przyznać, że prasowiarka jest gorzej wykonana. Mimo że też Claas, też Claas, też z Francji, ale te są jakoś tak lepiej wykładane.
Czyli tutaj jakby taka klasa lepsza.
Tak, przykładali się jeszcze. Internetu nie było, niczego nie mieli w fabrykach robotnicy, tak, co robić.
Rozpraszaczy. <laughs>
Siedzieć na Facebooku, tylko się przykładali i robili porządną robotę, a nie tam pierdoły. No i jest mechaniczna, nie? Tylko ma jeden, e, chyba tam ze trzy cewki elektryczne. O, tutaj ceweczkę ma na przykład E, jeden elektromagnes do napędzania właśnie siatki. Ona też jest na sznurek, sznurka nigdy nie używałem, bo bez sensu. No i tyle. I żadnej nie ma elektroniki, nie ma się co psuć, chodzi maszyna.
A słuchaj, czy tobie tutaj się... Bo kiedyś miałeś chyba jakieś przeboje z cewką tutaj, że się zaczęła grzać.
A tak, to w tym, tak, tak.
No, no.
To też załączenia noży, nie? Bo ona ma załączania noży i, i, i ten. I jak noże się ten załącza, to cewka się grzała, nie? Z cewkami w ogóle trzeba uważać, trzeba ich oporność działać, bo, bo w prasowiarce też nam się... Kom, kom, no to jest taka cewka.
O, poka- poczekaj.
W prasowiarce komputer nam się spalił przez cewkę. Bo one potrafią się, zaczynają mieć zwarcie i wszystko się psuje wtedy, co wrażliwe. Także tyle wygląda. No baloty można najmniejszą średnicę to chyba dziewięćdziesiąt centymetrów zrobiłem. Albo nawet chyba jeszcze mniejszy. Tak, taki balot można zrobić malutki. Może jakiś tam pokażemy, jak będzie końcówka siana. A, a największy, no to już mówiłem, metr siedemdziesiąt. I jeszcze ciekawostka jest, to tu można ustawiać. Fajnego. Chodź tutaj Ksawery. A oczywiście owinięcia siatką numer siedem. I patrzymy siedem. I my robimy półtora metra, trzy razy ponad owijamy. Solidnie, żeby, dlaczego solidnie? No żeby się baloty nie rozwalały, siatka nie jest aż taka droga, a jak jest ładnie owinięte, to i deszcz się nie wnika do środka balotów.
No, cieszy oko.
Cieszy oko, ładnie to wygląda. Następną rzecz, którą ustawiamy, to taki miękki rdzeń tutaj. Tutaj tym, tym wskaźnikiem i tutaj odkręcamy, że tutaj bez ciśnienia owija wstępnie balot. Po co to jest? Żeby balot oddychał. Jak jest bardziej wilgotny, to, to ładnie oddycha od środka, ten rdzeń jest mięciutki, a później tutaj już poza tym wskaźnikiem, jak ten przekroczy, to tu nabija. Ja mam tutaj ustawiony na sto atmosfer i tak mniej więcej za...
Tam jest manometr.
Tak, manometr na sto atmosfer mniej więcej jeździ. Tutaj się ciśnienie ustawia na trójeczce mam, o, czyli nie za mocno, nie za słabo, żeby maszyna właśnie te pasy, to wszystko po tyłku nie dostawało.
A to do czego służy?
A to ten, jak chce się wejść tam pod klapę, to tak jak tutaj ludzik widzisz, tak jak jest, to nie wolno. A żeby tam klapa jest maksymalnie otwarta, wtedy to się blokuje i jest jakby zabezpieczona klapa, że się blokada, żeby na głowę nie spada.
Czyli taka blokada.
No i też tutaj można przesunąć hydrauliką ciągnika, a wtedy się odpuszcza pasy i można pasy sobie odpinać, przepinać, robią się pasy luźne. Także to jest taka dodatkowa tutaj funkcja.
Aha.
No tu się siatka, te siatka, sznurek przepina. Także no takie tutaj są historie. Generalnie maszyna dobra pod warunkiem, że ktoś właśnie jej wodą nie myje <laughs> i, i, i sprawdza łożyska, czy się jakieś tam nie pali, nie grzeje. Bo wszystkie zresztą prasy są wrażliwe na, na ten.
I też tutaj ci wtrącę, w sumie każda maszyna jak się umyje, to warto przesmarować, żeby...
Tak, tak, no ale tutaj są niesmarowalne wszystkie łożyska.
No.
I na przykład, yy, co są w obudowach zamknięte, dostanie się woda, przez zimę przerdzewieje, później się wyrusza w pole i tragedia gotowa, łożysko rozwalone. Pas, prasy, kombajny nie myjemy wodą. Możemy ją umyć teraz na przykład, że umyjemy ją, przesmarujemy, jedziemy w pole, ona szybko odparuje, nic jej wtedy nie będzie. Także latem można myć, ale nie na jesień, że później ta woda wszędzie zostaje w tych wszystkich zakamarkach i to wszystko albo gnije, albo się właśnie psuje.
No ale to tak, takie tutaj historie. Teraz oczyścimy maszynę, jeszcze mamy jedną łączkę do zrobienia. Ile mamy balotów? sto dwadzieścia cztery baloty zrobione, czyli tutaj mamy osiemdziesiąt pięć balotów na sześciu hektarach, półtora metrowych, dobrze zbitych, także wynik jest bardzo dobry. Balotów pełno. Zadowoleni jesteśmy.
Tak?
Oczywiście.
To chyba wszystko.
Hurra! <laughs> Dobra, dobra, teraz szybko jeszcze ten. Pokażemy szybko zachwaszoną lucernę i piękną mieszankę.
Dobrze, idzie.
Ale to szybko.
A, tutaj jesteśmy na polu lucerny.
Tak, to jest lucerna z komosą.
Proszę.
Piękna mieszanka się nam zrobiła. I zobaczcie, to jest szósta klasa ziemi, gdzie stoimy. Zobaczcie, ile lucerny jest. Zobaczcie, jaka lucerna. Zobaczcie, jak impuls tutaj <laughs> duży. Także nie wiem, ma z dwadzieścia centymetrów. Lucerna, zobacz, wszędzie lucernę ma. To jest to siane w pole, w mulcz. Bez yy, orkowo. Ale zobaczcie, jak się ładnie przyjęła lucerna. Wszędzie mamy lucernę, oczywiście pełno komosy mamy. Jak się spojrzy, ale o, teraz chodź tutaj.
O, rzędy widać.
O, zobacz, jakie rzędy lucerny piękne. O, widać ładnie? Tutaj, o.
Się, jest wyrzędowana.
Tak, to szesnaście centymetrów, pokaż tu. I to jest, podkreślam, to jest szósta klasa ziemi, a tam dalej jest piąta. Także lucerna rośnie na piachu też. To mit, że tylko glina, tylko piękna ziemia. Trzeba próbować. I nawet jak my żeśmy tutaj ekstremalnie siali, bez wody kompletnie, przyszły opady teraz, napadało, lucerna rośnie. Skosimy teraz to pole, bo żeśmy się zastanawiali podczas właśnie balotowania, co jest lepsze, mocarz czy chwastox. Ale chyba zastosujemy mocarza, czyli kosiarkę i skosimy to kosiarką. A chwastox to co to jest brona, tak? <laughs> Chwastownik. <laughs> Także my tylko dwa opryski znamy. Jeszcze Roundup i Reglone, tak? Roundup to co to będzie? Gruber, a Reglone pług? Nie, Roundup to będzie pług, a Reglone to będzie yy, ten, Gruber. Tylko takie cztery środki chemiczne znamy. Ekologiczne. Także jeszcze pokażemy mieszankę, bo żeśmy obiecywali po bronowaniu pokazać, jak będzie padać, to pokażemy mieszankę, jak nie będzie padać, to nie pokażemy, bo nie będzie co. Także lucernę zachwaszczoną pokazujemy. Pokażemy też po skoszeniu tego wszystkiego badziewia, bo teraz musimy to skosić, bo za chwilę nam się ładnie komosa tutaj rozsieje. Chociaż nawet jak ona się rozsieje, no tutaj, nawet jak ona się rozsieje, to nie ma problemu, bo ona tutaj będą te nasiona skiełkują i padną i tyle.
Poczekaj, pokaż. No i.
O, tu ciekawostka, trochę wyki jakieś jest. Także wyka nawet jakaś jest. Ale także zobaczcie, jak to ładnie urosło. I to jest bezorkowo i sianem taką pylicę, a wszędzie tu lucerna jest, komosa i lucerna. A tutaj jest grzyb, nie wiadomo czemu. Kwaśna gleba, a żeśmy wapnowali. Regularnie. Takie atrakcje. Dobra, idziemy teraz jeszcze na mieszane tylko zobaczyć.
Teraz znajdujemy się na naszej mieszance.
No i zobaczcie, po bronowaniu chwasty są. Brak chwastów, żadnego chwastu nie ma. Jeden haberek, jedna wyczka, o tutaj. A tu zobaczcie, tu są jakieś tam daleko chwasty, ale to w ogóle nie mają sensu, tu nie, nie mają żadnego zagrożenia. Także odchwaszczone jest, można powiedzieć, w stu procentach. Nie jeden środek chemiczny by gorzej to zrobił. Dlaczego by gorzej to zrobił? Bo tu zobaczcie, mamy groszek ładny. Zobaczcie, ile grochu.
No, aż trudno iść w tym.
Ja, no, jak ładnie pachnie. Pszenżyto, jęczmień, yy, owies, także full skład, tak jak mówiliśmy. Najlepsze są u nas takie mieszanki, bo zawsze coś urośnie. W tym roku pada, to urosło wszystko. Jakby nie padało, nie byłoby grochu na przykład, albo jęczmienia, albo pszenżyto, owiec by został. A tak zawsze się ta mieszaneczka ładnie ułoży. Pokaż tutaj, jak to fajnie wygląda. Piękna mieszanka.
No.
Jest białko, jest tutaj, jest, są zboża, także no jest bajera.
Trochę fioletowo.
Tutaj szczególnie dla hodowców świń, to to jest chyba na zdrowie.
<clears throat> O Jezu.
Ksawery oczywiście alergia, a my siano zbieramy, ja też jestem alergikiem trochę, nie tak jak Ksawery.
Dziękuję.
Także zobaczcie, jaka piękna mieszanka właśnie dla hodowców, szczególnie trzody chlewnej, no to jest rewelacyjna mieszanka. Nic dodać, nic ująć, siać i zobaczcie, jedno bronowanie, chwastów brak, pięknie już łan. O, jeszcze lucerna nawet się tutaj <laughs> do mieszanki dołączyła. Także tutaj mity obalamy, że na przykład w ekologii to kombajnem, co, co trzeba, nie wiem, nie wiedzie się, nie skosi. No pięknie jest. No i tak, da się, da się, tylko tutaj jest właśnie, tylko trzeba się modlić, żeby jakiegoś gradu nie było, burzy, czegoś, żeby to tam nam nie, nie wymuciło.
Da się? Da się. Po co nam wymuci?
Tak było, było, że to, tona poszła do gleby.
Mieliśmy taką sytuację, pamiętasz? No.
Zobaczcie, stronki się już ładnie tutaj robią. Za chwilę będziemy przyjeżdżać, żeby się pożywić, bo to super smakuje, taki groszek, o, tu wszędzie mamy. Także mieszanki zbożowo-strączkowe rządzą. I, i bez żadnego, tutaj, tu był tylko Timac Agro, nie? dwieście pięćdziesiąt kilo P K S czterdzieści siedem zasiane, a tak to żadnego nawożenia. I, i jest wszystko, wszystko ok. Także jesteśmy bardzo zadowoleni w tym roku, wszystko nam pięknie wychodzi. Jak pada, to i wychodzi.
No, to piąteczka.
Piąteczka, byle tak dalej. Idziemy.
E, także tak, drodzy widzowie, już e, my jedziemy jeszcze na jedno pole, ile hektarów?
No, porządne pole, zero przecinek sześć hektara.
zero przecinek sześć hektara. Tu, tak, tutaj dostaliśmy, tata dostał w spadku po stryju, tak?
Największa nasza łąka. Nie, po prababci.
Aha, po prababci.
To w rodzinie od lat.
No, ale to nie o tym. My byśmy się chcieli z wami pożegnać. To co? Papa?
Tak, papa, jeszcze chciałem powiedzieć, że nam zostało jeszcze trzydzieści hektarów łąk do zebrania, ale to zobaczymy, czy na siano, czy na siano kiszonkę.
No.
Będziemy patrzeć na pogodę.
No, na pewno będzie jakaś relacja z tego.
Tak. Dokładnie.
No, to narka.